Hmm, jesteś pewien, że te nowe buty nie są za ciasne?
Oczywiście, <laughs> po kilku dniach na pewno się dopasują.
O! Patrzcie! Jaćka? Tyka? To naprawdę wy? Nie do poznania, co? Jesteśmy współpromotorkami i sędziami czwartego dorocznego Mydlinowskiego konkursu młodych księżniczek. Rany, błyszczysz niczym gwiazda. I jeszcze te mieniące się blaskiem kolczyki. O! Żałuję, że nie mam córki, która wystąpiłaby w tak prestiżowej imprezie.
Mamo, nie! Pokazy to seksizm. Kobieta nie powinna się na nie godzić.
Ale ciastko mają dobre.
Wygląd jest dla nich najważniejszy.
Nieprawda, Lucjanku? Nasz pokaz to również konkurs talentów.
Każda paskuda może stanąć w zawodach, ale jakoś nie staje. Wiem, bo wygrywałam konkurs trzy razy z rzędu. A ty zazdrościsz, bo sam nie należysz do pięknych. Tak jak ja i Manieczek.
Seksizmowi nie! Odczepcie od nas się! Seksizmowi nie! Odczepcie od nas się!
Idziemy stąd. Ale już!
Hej, skoro konkurs nie jest seksistowski, to ja również będę mógł się do niego zgłosić.
Czuj się zaproszony, Lucjanku, jeśli naprawdę uważasz się za księżniczkę. Co więcej, jeśli wygrasz, obiecuję, że tatusiek już zawsze będzie promotorem konkursu.
Nie kiwaj się tak, Helenko.
Ta suknia jest taka ciężka.
Pawelo, ruszaj biodrami. Kiedy ja jeszcze nie mam bioder.
W tej pelerynce wyglądasz za grubo, Luisko.
Jestem gruba. Możemy wracać?
E, mamo, jesteś pewna, że w sklepie o nazwie Bajkowy Styl znajdziemy jakiś smoking?
A kto ci mówił o smokingu? Nie wygrasz, jeśli nie przemienisz się w prawdziwą księżniczkę. A księżniczki na konkurs strojów wieczorowych ubierają się w suknie balowe. I co? Jak ci się podoba?
Podoba, ale jest o wiele za duża. Chyba że dobiorę do niej odpowiednie buty.
O! <laughs> Moja mała księżniczka! Wspaniale, Lucjanku. Nie uroniłeś kropli. Maniek!
Wybacz, mamo. Robię tylko księżniczce zdjęcie na moją ścianę superbohaterów. Tak chcę, żeby wygrał. Naprawdę sieńko.
Och, jakimż ty jesteś szczęściarzem, że masz takiego brata, Lucjanku.
Mamo, przecież dopiero szósta. A co z kolacją?
Gruba pupa nie uczyni z ciebie księżniczki. A poza wszystkim potrzebny ci odpoczynek.
Ale ta maseczka strasznie mnie swędzi.
Maseczka nie swędzi, głuptasku. Maseczka ci pomoże. Ach. Och, ta chwila, kiedy zobaczę cię w tiarze. O, wygramy, synku. Czuję to. Jestem niemal pewna. Szybko, nie możemy się spóźnić.
Mamo, te obcasy są za wysokie.
Pójdę przodem, przygotuję ci teren. Będę twoim osobistym bodyguardem. Takie pokazy mogą być niebezpieczne.
O, cześć, Jaćka. Witaj, Tyka. Ładne auta.
Musiałyśmy dostać nowe.
Dla dobra konkursu. Ale skąd miałyście na to?
Chyba nie powinnaś z nami rozmawiać.
Najwyraźniej chcesz, żebyśmy obie głosowały na twojego synalka.
Szanowni Państwo, witajcie na dorocznym mydlinowskim konkursie młodych księżniczek organizowanym przez naszą fabrykę. Przedstawiam wam Jaćkę i Tykę, tegoroczne obiektywne jurorki.
Już przegrałeś, nieudaczniku.
Odczep się, koleżanko.
Pierwszą konkurencją jest konkurs sukni wieczorowych. Prosimy uczestniczki o zaprezentowanie swojej gracji.
Tak, Lucjanku, krok za krokiem. Dalej, dziewczyno!
Co się tu u diaska stało?
Ona mnie popchnęła!
Wcale nie! To ty mnie popchnęłaś!
A teraz pora na osobiste oświadczenia uczestniczek konkursu. Każda z nich podzieli się z nami swoim płynącym prosto z serca stwierdzeniem.
Bardzo ważny jest dla mnie pokój na świecie.
A kogo obchodzi jakiś tam pokój? Stanęłam do konkursu, bo jestem najpiękniejszą dziewczyną w Mydlinowie.
<clears throat> Uważam, że my, piękne księżniczki, powinnyśmy szerzyć wśród ludzi na całym świecie ideę powszechnego pokoju i piękna. Dziękuję.
No witaj, Maniuś.
Hej, co to ma być?
Wybacz, Lizaczku, koniec twoich oszustw. A teraz zostawiam cię. Mam do wygrania konkurs.
Przecież to samo grała w zeszłym roku.
A wychodzi jej jeszcze gorzej.
Tyrałam cały dzień, do domu czołgam się, do garów pędzi mąż, ja jednak śliczna jestem wciąż, ja mydlinowska mama, o czystość zadbam i ład. Ja mydlinowska mama, nie liczę godzin i lat, bom ja waszą mamą. Yeah.
No, ludziska, nasze jury ogłosiło swój werdykt, zaś zwyciężczynią jest Wandzia Winkler.
Zaraz, jedną chwilkę. Konkurs był ustawiony. Pan Winkler zakupił Jadce i Tyce samochody, na które z własnej pustej kieszeni nigdy nie mogłyby sobie pozwolić.
Hej! Nie tylko mój tatusiek oszukuje! Lucjanek do spółki z bratem też fałszowali wyniki!
Nie prosiłem o to Mańka! Wygrałbym dzięki własnym przymiotom! Ta tiara jest moja!
Hej! Oddawaj ją zaraz!
Jest moja!
Moja!
Moja! Jestem księżniczką! Jestem księżniczką! Jestem księżniczką!
Pewnie poszła do domu.
Nie myśl sobie, i tak powieszę na ścianie twoje zdjęcie, majciochu księciochu.
Ja jestem księżniczką, ale to ty masz na twarzy więcej szminki.
Oddawaj to!